Dzień życia architekta i inwestorki z Manhattanu. Teraz przez parę dni mam wolne. W końcu mogę sobie pospać. Wstałam po godzinie 9:00. Zrobiłam lekkie śniadanie, jogurt z owocami i kawę. Wskoczyłam w letnią sukienkę, ponieważ pogoda jest piękna. Poszłam na krótki spacer po parku w Manhattanie. Później spotkałam się z moją kumpelą, która pracuje w kancelarii adwokackiej. Ponarzykałyśmy trochę na naszych klientów i szefów. Pośmiałyśmy się i pogadałyśmy o chłopakach. Później poszłyśmy na lunch. Po lunchu wróciłam do domu i usiadłam do mojej ulubionej książki Myśl i bogać się, przy której zasnęłam. Na szczęście szybko obudził mnie mój pies i razem z nim poszłam pospacerować po plaży, bo było przepiękne światło. Na koniec dnia poszłam sobie zjeść coś lekkiego, tapas i kieliszek wina. A teraz wracam do domu i mam totalny chill, bo po urlopie będę miała bardzo ważne spotkanie w Dubaju z nowym inwestorem.